Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną recenzją budżetowych papierów. Tym razem na dywanik idą papiery z Tediego. I to nie wszystkie papiery z Tediego, bo część z nich jest takiej, wiecie, mocno akcjonowej, że się tak wyrażę, jakości i nieszczególnie tam powiedzmy jest co recenzować. Okej, fajne tła, okej, jeszcze lepsza cena. Gramaturą jest różnie, trzeba po prostu sobie poszukać to, co ewentualnie się nam może przydać, że się tak wyrażę. Natomiast mnie z kolei zainteresowały te konkretne bloczki. To jest przedstawiciel jeden z kilku tam różnych rodzajów designów. A5, wymiar 170 gramatura, koszt 14 zł, jeśli ktoś z Was widzi bądź nie widzi. I ten zestaw przykuł moją uwagę, poza tym, że ładne kolorki i tak dalej, to przede wszystkim dlatego, że poza papierami, które są, wiecie, tak jak widzicie, całkiem, całkiem ok. Proszę bardzo. Nic szczególnego, wiadomo. Ale na końcu mamy też pełne elementy do wycinania różnego typu. Bo 3 razy. Proszę bardzo. Banerki, tagi, jakieś dodatkowe karty. No i na końcu są też napisy na pergaminie. I dlaczego zwróciłam uwagę na ten bloczek? Dlatego, że słuchajcie, to może być całkiem fajna sprawa dla osób początkujących, które chcą się dopiero zacząć bawić scrapbookingiem, nie bardzo wiedzą, w co chcą inwestować i tak dalej. I taki zestaw pozwoli Wam spokojnie na zrobienie kilku kartek albo jakiegoś małego albumiku i możecie w tym momencie wiedzieć, czy to jest coś dla Was, czy to nie jest coś dla Was. I wychodzi taniej zdecydowanie niż kupowanie całej kolekcji designowych, że się tak wyrażę, papierów, tak? Także całkiem fajna alternatywa mi się wydaje. Już nie mówiąc o tym, że te papiery same w sobie są, mówię, może nie są jakieś świecie, szczególnie ekstra, bo to wszystko jest stok, wiadomo, ale całkiem się mogą przydać do zrobienia jakiejś fajnej kartki. No i słuchajcie, dwa bloczki kupiłam jeszcze takie. Tutaj jest ta sama gramatura. Te są 20 na 20. Też koszt po 14 zł. I te zwróciły moją uwagę dlatego, że te są całkiem fajnie zaprojektowane. Naprawdę są fajnie zaprojektowane. Tutaj jest, mogły być troszeczkę grubsze, że się tak wyrażę, ale są całkiem, całkiem naprawdę fajne. Nie ma jakiejś takiej niesamowitej pikselozy gdzieś tutaj, a to się zdarza w różnych papierach.
Gdzieś są jakieś takie w miarę ciekawe narożniki, które można wykorzystać w różny sposób. Albo pod kartkę, albo właściwie to może bardziej to się nadaje pod album. Także to jest jeden bloczek i teraz drugi w zieleniach. To, co mi się podoba w tych bloczkach, to jest to, że one są w miarę spójne kolorystycznie. I mogę potraktować ją w zasadzie jak kolekcję papierów, z której jestem w stanie spokojnie zrobić jakąś większą pracę, taką jak album czy coś w tym stylu. Co nie jest częste, na przykład z papierami z Actiona, z tymi dużymi blokami, które tak wszyscy bardzo lubimy. Z racji tego, że o ile tamte bloki są najczęściej w jednym kolorze, to ta tonacja kolorystyczna jest kompletnie inna. Czasami się zupełnie różni arkusz od arkusza i ciężko jest tak na dobrą sprawę potraktować tamte bloki jako pełną kolekcję, raczej się traktuje je jako zestaw papierów, że się tak wyrażę. Natomiast w tych konkretnych przypadkach wydaje mi się, że spokojnie można byłoby zrobić jakąś ciekawą pracę. Mówię, jedyny mankament dla mnie tych papierów to jest to, że są trochę cienkie, ale to nie jest coś, z czym się nie da żyć. Szybka recenzja. Dajcie mi znać, co Wy o tym myślicie, czy w ogóle jakieś tam inne perełeczki fajne znaleźliście w Tedim, na które mam polować i które mam szukać. I na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie, pa!